Teatr będzie funkcjonował normalnie. Postaramy się zrobić to najmniej dotkliwie, czyli zamkniemy teatr w każdym roku tylko na 4 miesiące. I to takie głównie wakacyjnie, czyli od czerwca do września. Postaramy się zmieścić z tymi najbardziej uciążliwymi remontami, czyli na przykład remontami toalet. Natomiast remont dachu, w zależności od różnych jego nasileń, też będziemy się starali, żeby najbardziej dotkliwe rzeczy były w trakcie miesięcy wakacyjnych, ale będzie się toczył cały czas, no bo dach może być remontowany cały czas, to będzie jakieś 2 lata, więc no, będzie to trwało.
Będziemy świadkami historycznego wydarzenia, bo tylko nam będzie dane zobaczyć, jak pięknie błyszczy i świeci się przez krótki czas, bo potem w krótkim czasie zostanie pokryty naturalną patyną i już następne pokolenia nie będą widzieli tego słońca bijącego z tego dachu, który będzie zrekonstruowany tak jak Zawiejski stworzył oryginał, więc też chciałam zaznaczyć, że nikt z żyjących w tej chwili obywateli nie widział takiej wersji, która zostanie odtworzona.
Jestem zachwycony tym, że nie tylko mamy fantastyczną współpracę, ale w ogóle, że mam dwóch świetnych organizatorów, którzy nie tyle rozumieją, jakie są w ogóle potrzeby samego teatru i w jakim momencie jest ten teatr, ale przede wszystkim rozumieją też chwilę dziejową, jaka jest niezbędna i jaka nadeszła w momencie, kiedy no, musimy wznieść się ponad wszelkie nasze jakieś resentymenty, że się tak wyrażę delikatnie, ale łączy nas jedna wspólna idea, czyli przywrócenie świetności i temu miejscu. I tu jest fantastyczna współpraca. Chciałem tu wyrazić wielkie uznanie dla Zarządu Województwa Małopolskiego, bo przeznaczenie 30 milionów na modernizację i na remont teatru jest rzeczą bez precedensu. Myśmy to powiększyli dzięki wygranemu Feniksowi, czyli jeszcze dodatkowych 20 milionów, czyli razem mamy 50 milionów na ten pierwszy etap tak dużego remontu, dzięki właśnie wsparciu województwa, ministerstwa, no i funduszom unijnym.
Będzie się Teatr Słowackiego zmieniał, piękniał, a my liczymy na to, że kolejni turyści będą to dostrzegali i licznie odwiedzali Małopolskę.